Miałam ja chłopaka, utopił się w studni. Ja żałobę noszę, ja żałobę noszę, aż podłoga dudni. Ja żałobę noszę, ja żałobę noszę, aż podłoga dudni. Miałam ja chłopaka, jak w pudełku lalka, teraz się w nim kocha, teraz się w nim kocha moja koleżanka. Teraz się w nim kocha, teraz się w nim kocha moja koleżanka. Ja swojej rywalce poobcinam palce, poobcinam pięty, poobcinam pięty, rywalce zawzięty. Poobcinam pięty, poobcinam pięty, rywalce zawzięty. Ja swojej rywalce niczego nie życzę. 4 metry ziemi, 4 metry ziemi i czarną spódnicę. 4 metry ziemi, 4 metry ziemi i czarną spódnicę.
Brawo!
Dobra.
Najlepsze na koniec, nie?
To była pani Obirek z Gorajca i zespół Porębisko z Małopolski. Czy tam skąd?